Dzień dobry.
Dzień dobry!
Wow!
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry pani.
Otwórzcie zeszyty i zapiszcie to.
Och nie! Alex.
Co się stało?
Co powinnam zrobić?
Nie martw się, mam zapasowy.
Wow!
Proszę.
Dziękuję. Aha. Iwan, nie rozumiem. Możesz mi pomóc?
Tak. Mamy 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Odjąć 3. Ile teraz mamy?
1, 2, 3, 4.
Tak.
Dziękuję, zrozumiałam.
Przerwa.
O, to boli.
Przepraszam, nie chciałam.
Okej.
Stefi, podejdź do tablicy, proszę.
O-o. Iwan, pomóż mi, proszę. Nie wiem, pomóż mi.
Okej. Mamy 4. Dodaliśmy 5. Minus 1. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8.
Tak, rozumiem.
Świetna robota, Stefi.
10 minus 5 równa się 5. Dodać 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Równa się 9.
Okay.
1 i 3 i 6. 6.
6. Policz.
Równa się 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Równa się 10.
Czas na śniadanie.
Tak. O nie.
Nie martw się, podzielę się.
Wow, mniam, mniam. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Przygotujcie się do lekcji.
Woohoo! Wow! Wow! Tak! Tak! Wow! Stefi, patrz, o nie!
Nie martw się, mam to.
Wow! Tak!
Następna lekcja.
Tak! Tak!
Iwan, pomóż mi.
O, wiem, musimy umyć ręce.
Moje ręce są sklejone.
Umyjmy je.
Tak. Alex. Ups.